Kierunek bezpieczeństwo, bezpieczeństwo wewnętrzne dedykowany jest dla wszystkich tych, którzy chcą poświęcić przyszłe życie zawodowe w obszarach związanych z problematyką kryminalną, z cyberbezpieczeństwem, jak również z zagrożeniami ekologicznymi. Moje zajęcia mają charakter interaktywny, na których przede wszystkim analizujemy konkretne zdarzenia z przeszłości, jak również te, które występują w czasie rzeczywistym. Na zajęciach omawiamy wykorzystanie nowych technologii, chociażby takich jak fenotypowanie D N A w pracy policyjnej, śledczych, w pracy kryminalistycznej, tak aby znaleźć sprawcę zbrodni nawet sprzed kilkudziesięciu lat. Studia na kierunku bezpieczeństwo na Uniwersytecie Civitas skierowane są do wszystkich tych, którym leży na sercu dobro społeczeństwa i bezpieczeństwo wewnętrzne naszego państwa.